Witajcie, cześć i czołem, Adek cztery K z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, zanim zaczniemy, standardowo zacznę od tematu mojego Facebooka. Zapraszam na mojego Facebooka Adek cztery K, linkacz w opisie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz klikania tego magicznego dzwoneczka, by być na bieżąco, absolutnie na bieżąco. I do <clears throat> lajkowania, łapkowania, co tam chcecie, co tam chcecie, co mi pozwoli wypłynąć na szerokie wody YouTube'a. A na pewno wszyscy na tym skorzystamy bardzo mocno, szczególnie osoby, które czekają na L T E. Dzisiaj, moi drodzy, standardowo, a w zasadzie może nie standardowo, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co, na co zbierałem się już od dłuższego czasu. Minęło dobre pół roku od tego zacnego wydarzenia, jakby na to nie patrzeć. A tematem dzisiejszego vloga jest ta da da da, to jak wyprzedziłem pana Sraka Sraka w zwolnieniu się z najgorszej firmy pod względem pracodawców na świecie. Przynajmniej w moich oczach. Ja wiem, ja wiem, że są też w moich szeregach YouTube'owych pracownicy Polsatu, a też jeden też były, bo mi się pochwalił. Przynajmniej na razie tylko jeden mi się pochwalił. Chyba Wabik Boy. Także pozdrawiam Ciebie za dobrą decyzję. Mam nadzieję, że sobie znalazłeś lepszą robotę niż, niż praca u, u złodzieja, U B K byłego i tak dalej, i tak dalej. Na samym wstępie powiem, że w tym filmie może mi się zdarzyć wulgaryzm, których ostatnimi czasy się staram, które ostatnimi czasy staram się e, nie używać, ale w tym filmie no niestety nie będę w stanie przekazać Wam waszego feelingu. Więc tak. E, więc jak to wszystko było z tym zwolnieniem z pracy? Może zacznę od początku, czyli tak naprawdę cała ta sytuacja ze zwolnieniem się z pracy, a w zasadzie tą całym podejściem władz Liberty Poland, bo potem takowa nas przejęła, jeśli to tak chodzi o punkty Polsatu. Punkty z Rusa zostały przejęte przez, że tak powiem, jak to się nazywa, regionalnych z Polsatu i odwrotnie, żeby po prostu wzmocnić wiedzę na temat obu usług w punktach, które głównym nastawieniem było albo telewizja, albo telefony. Ale po kolei, od czego to się wszystko zaczęło? Zaczęło się to od mojego kanału na YouTubie, którego bardzo spontanicznie, e, na, e, bardzo spontanicznie zrobiłem ten swój pierwszy filmik, tam dziewięćdziesiąt pięć mega, szybki test, coś takiego, coś tam takiego. Jak to wyglądało? Powiem tak, byłem na urlopie, chyba tam dwa czy trzy dni, nie wiem, ja dziś wyjeżdżałem, pamiętam wtedy. No i po powrocie pojawił się ten cały zestaw O D U I D U dwieście. Więc ja po prostu, jak to ja, w gorącej wodzie kąpany, poszedłem po robocie, kupiłem ten zestaw, bo akurat mi się umowa kończyła, wziąłem go na raty, żeby był mój, bo wiedziałem, co chcę nim zrobić. No i po prostu wróciłem do domu. Przez pierwsze trzy dni męczyłem się na standardzie tego sprzętu, była lipa taka, że nie powiem co.
No i potem pozamawiałem te swoje wszystkie anteny, którymi, że tak powiem, teraz z wami się dzielę. Jak to zrobić i tak dalej, i tak dalej. No i tak któregoś dnia poprzerabiałem sobie ten modem, siedziałem sobie do pierwszej w nocy, czy tam drugiej i ściągałem sobie chyba BioShocka Infinite na Steamie. No i patrzę, prędkość duża. No to co zrobiłem? No to mówię, a, a może to będzie dobry temat na YouTube'a. No i wrzuciłem to. No i wrzuciłem to na YouTube'a, kręcąc zwykły monitor telefonem komórkowym, no i był pozytywny odzew. Pozbieraliście się wy, szczególnie te osoby, które są ze mną od samego początku, zapewne od tego filmu. No i tak się to toczy. Problem polegał na tym, że w pewnym momencie ja po prostu dorzucałem tych filmów, tak jak to teraz jest, tak? Jakiś tam, o jakichś tam fupach, o jakichś tam antenach, jak coś zrobić, jakieś testy, ym, dlaczego fupem się dostaje. Kilka filmów zostało mi usuniętych przez, przez sam Polsat, najprawdopodobniej z tytułu zgłoszenia jakiegoś tam nieprawnego loga i tak dalej, i tak dalej. Musicie wiedzieć, że ja swoje dwa czy trzy filmy nakręciłem w punkcie. I tak naprawdę najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt jestem pięć procent pewien, że ten cała afera związana z tym całym moim, e, że oni chcieli mnie wyrzucić, e, ale ja już od dwóch, trzech miesięcy mówiłem wszystkim, że, no, że jak będzie taka lipa jaka jest, że się zarabiało tysiąc trzysta złotych, ludzi nie było, że się siedziało po siedem godzin na Facebooku, bo nie oszukujmy się, tak się siedziało. siedem godzin się siedziało na Facebooku, na YouTubie i tak dalej, i tak dalej. Pieniędzy z tego nie było, koszty, koszty z tytułu dojazdu, jakie by nie były, musiałem ponieść, coś tam trzeba było zeżreć, bo to z nudów się żarło, więc no na czysto zostało mi jakieś dziewięć stów. Nie powiem, przed świętami, trzeci miesiąc po moim przyjęciu się do pracy, wziąłem wypłatę prawie trzy tysiące, ale po prostu nasiekałem, nasiekałem tyle, że tak powiem, umów, że, że, że po prostu wcale bym się nie zdziwił. Oczywiście współczynnik spadł, więc musiałem na tą swoją kwotę więcej zapierdzielać niż w standardzie. Ale od czego to się zaczęło? Powiem tak. Na moim kanale pojawiły się dwa filmy pod tytułem bodajże F U P, dlaczego, dlaczego jest nakładany, jak jego się pozbyć, w sensie nie pozbyć, tylko jak jego nie dostać. I coś tam, jakiś luźny vlog, jako ktoś mi napisał, żebym potwierdził tą swoją tezę, ponieważ on gdzieś tam na jakimś forum, forum udostępnił mój post i mu ludzie nie wierzą, żebym tak dokręcił śrubę. No to dokręciłem tą śrubę, oczywiście. Ja, jak to bywa, dokręciłem śrubę w taki sposób, że tak kurwa pojechałem po bandzie, że no nie dało, nie dało się, że tak powiem, tego nie zauważyć. No i najgorszy błąd był taki, że kręciłem ten film z logiem Polsatu w tle. Siedziałem sobie tak, jak sobie siedziałem teraz na fotelu, a wiecie, że w tych punktach dużych, małych, na ścianie, zwykle za plecami w tych mniejszych, jest po prostu taka, takie duże logo z plexiglasu, które jest podświetlane neonami, czy to plusa, czy to srusa, nie? Czy, czy to srusa, czy to Polsatu.
I sęk w tym jest taki, że ja tak ustawiłem telefon, że dosłownie tutaj powiedzmy sobie, że było to logo cyfrowy Polsat, telewizja, internet, telefon, tak? No ja tutaj cisnę, że ty takie, takie kurwy i tak dalej. A jeszcze w międzyczasie mnie podkurwił, brzydko powiem, przepraszam za przekleństwa, no ale trudno, chcecie, chcecie mieć autentyczne filmy, no to czasami trzeba się przemęczyć. I po prostu była chyba godzina siedemnasta, siedemnasta trzydzieści, punkt zamykaliśmy, ale było zimno jak chuj, deszcz padał, a ja po prostu sobie sprawdziłem w telefonie, że, że po prostu będą pociągi popóźniane po półtorej godziny. Mówię, no to ta, no to ja będę szedł na peron, będę stał tam jak idiota, marzł, mógł i tam jeszcze chyba trochę śniegu zaczęło padać. I mówię, nic z tego nie wyjdzie. No to mówię, a sobie posiedzę sobie tą godzinę, nie? No to mówię, dobra, nagram sobie ten filmik. Nagrałem, znaczy no tak przygotowałem się, tak troszeczkę nie po kolei mówię. No i nagrywam ten filmik, no. No i tam pocisnąłem. No i była chyba godzina osiemnasta dwadzieścia. Patrzę. Tak jak tu sobie tutaj, tutaj sobie gadam, bla, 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 bla. I w pewnym momencie telefon, telefon ten taki yy, do punktu, taki punktowy, dzwoni, osiemnasta dwadzieścia. Jep, odrzuciłem. Czekam, czekam, coś tam dalej, dalej gadam. Za chwilę drugi raz dzwoni. Wyciszyłem. Dzwoni pierwszy raz, dzwoni drugi raz, dzwoni trzeci raz, dzwoni czwarty raz, dzwoni piąty raz. Szóstym razem nie wytrzymałem, wziąłem, proszę pana, do chuja nędzy. Telefon jest, proszę pana, w tym momencie nieaktywny. Punkt jest do godziny siedemnastej trzydzieści. I ja to wrzuciłem na YouTube'a. I potem jeszcze ten telefon wziąłem i tak mówię, no widzicie, widzicie, wszędzie od dziesięciu lat jest informacja o tym, że punkt jest do godziny siedemnastej trzydzieści i zawsze jakaś menda dzwoni o godzinie osiemnastej dwadzieścia, osiemnastej trzydzieści. A wiecie dlaczego tak sądzę? Dlatego, że ja czasami wpadałem rano do pracy, ja patrzę, a tam jest czterdzieści nieodebranych połączeń. Co więcej, bywały kłótnie przed tymi punktami. Dlaczego kurwa wszystkie punkty są do osiemnastej, a pana jest do siedemnastej trzydzieści? Czy tam do osiemnastej trzydzieści yy, zwykłe punkty są. Ja mówię, proszę pani, od dziesięciu lat jest do godziny siedemnastej trzydzieści. A wiecie, a czasami tak bywało, że o siedemnastej trzydzieści zamykaliśmy, tam parę minut żeśmy się spóźnili, bo ta kaskę musieliśmy zliczyć, a to jakieś tam umowy wpisać do zeszytu, co tam było i tak dalej, i tak dalej. Po, ogólnie pozamykać sejfy i tak dalej, i tak dalej. No i wychodziło się na przykład tam gdzie piętnaście za piętnaście. No i ja za klamkę, a tu mi baba kurwa się pakuje, nie? Bo wiesz, pozamykana, pozamykana brama na pilota była zamknięta furtka, nie? No i ja otwieram sobie pilotem, a mnie tutaj baba. Ja mówię, proszę pani, a gdzie pani idzie? No do punktu cyfrowego Polsatu. Ja mówię, proszę pani, punkt jest piętnaście minut temu zamknięty. A ona, ale ja mam sprawę, a do osiemnastej wszystkie punkty są. Mówię, to pani se wejdzie tutaj przed bramę, jest do siedemnastej trzydzieści.
Ale ja chcę sprawę załatwić. Ja mówię, proszę pani, ja pani ostatni raz mówię, grzecznie, proszę wyjść, punkt został zamknięty. Ja w tym momencie wychodzę do domu i nie mam zamiaru, że tak powiem, wracać się do punktu, bo pani ma sprawę. No ale mógłby pan to dla mnie zrobić? Ja mówię, proszę pani, a pani co dla mnie zrobi? Y, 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 y. Ja mówię, proszę pani, proszę wyjść, ja chcę, chciałbym po prostu wyjść, ja mam za dwadzieścia minut pociąg, także dziękuję pani. Zapraszam albo jutro od godziny tam dziewiątej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści, bądź zapraszam na yy, chyba tam nie Jana Pawła, tylko na Szkolną, tam jest punkt, czy tam na Warszawską, bo to dokładnie w Piasecznie. Mówię, i tak mnie wkurwiła, to i tak było raz, drugi, trzeci, czwarty, aż w końcu naprawdę nie wytrzymałem. Mówię, proszę pani, ja jestem po pracy, ja nie muszę być dla pani miły. Proszę stąd opuścić teren, w przeciwnym wypadku stanę się niemiły. I taka, wie, wiecie, taka jedna taka bla, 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 bla. No to ja mówię, proszę pani, wychodzi pani sama, czy dzwonić po, po właściciela i wtedy panią dosłownie wypierdoli z tego podwórka, bo on taki był. Znaczy pan Mietek był bardzo w porządku człowiekiem. Jest. Ale po prostu jak go coś wkurwiło, to on to powiedział. I to mi się bardzo podobało. No ale dobra, tak się jak zwykle się rozgadałem, taki bla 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 bla. No i po prostu nakręciłem ten film w roli głównej z tym logiem. No i tak ja zwykle miałem około dwieście trzysta wyświetleń, bo to były absolutnie początki kanału, tam miałem kilka, kilkanaście subskrypcji. No i tak zawsze miałem dwieście trzysta wyświetleń. I tak ze cztery dni przed całą tą, całą tą sprawą patrzę. tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące. Mówię, kurwa, wszystko się ruszyło, czy co? No i się ruszyło. Ruszyło się tak, że mój kanał był po prostu number one w siedzibie samego Polsatu na Konstruktorskiej. Oglądali sobie ludzie filmiki, przekazywali sobie informacje, jakie to ja nie jestem zły i niezbuntowanym pracownikiem jestem. No i po prostu ostatniego dnia, którego ja już byłem tak zdeterminowany do odejścia z tej roboty, bo oczywiście tam dzień czy dwa wcześniej e, mój ówczesny szefu powiedział, że, że musi jechać tam gdzieś do siedziby tego Liberty, Liberty Poland, ponieważ no, nakręciłem jakiś film i oni chcą koniecznie z nim porozmawiać. Więc mówię, no dobra, no to spoko, nie? Ale, ale byłem tak zdenerwowany, bo od dwóch, trzech miesięcy mówiłem o tym, żeby, żeby się stamtąd zwolnić. Ogólnie z punktu, yy, z Polsatu. Powiem tak, ja byłem, cały czas miałem takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Z jednej strony chciałem cholernie odejść, były takie dni, że już normalnie klamkę otwierałem, mówię idę stąd, a w drugich dniach mówię, ach, zostanę, to jeszcze w C V fajnie będzie wyglądało, ciągłość i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza taka prawdziwa, konkretna robota, taka z wyższej półki, nie jakaś tam po prostu, nie wiem, cieciuwa, nie na jakimś magazynie, na jakiejś tam produkcji i tak dalej, i tak dalej. Mówię, zostanę. No ale po prostu przez całą tą sytuację szala się przeważyła na tą stronę niekorzystną, bo doszedłem do wniosku takiego, że nic z tego nie wyjdzie. No i po prostu Zawziąłem się i się zwolniłem jeden dzień przed zamknięciem punktu, ponieważ sprawa okazała się na tyle poważna, że nie dość tego, że ja się sam zwolniłem, a czym ja już powiedziałem, że nie będę przychodził i, i, i że tak powiem, to już jest koniec naszej współpracy i taka przechyliła się ta szala na, na tą stronę, abym się po prostu zwolnił. No i po prostu się okazało, potem dochodziły mnie słuchy, że punkt wręcz zamknęli za to, że ja tak na, w pewnym sensie nabroiłem. Nie chciałem nikogo urazić, nie chciałem nikomu narobić syfu, ale z drugiej strony doszedłem do takiego wniosku, miałem trochę wyrzutów sumienia, bo każdy by chyba miał, ale doszedłem do wniosku takiego, a czy ktoś się kurwa mną interesował, jak ja zarabiałem tysiąc trzysta złotych? Czy ktoś się mną interesował z Polsatu, czy ja będę miał na rachunki, czy nie? Nikt się mną nie interesował, więc doszedłem do wniosku takiego, że ja też pierdolę, bo tylko ja się liczę. Liczę się ja, żebym ja miał dobrze w tamtej sytuacji, bo ja po prostu nie jestem po prostu bykiem czy tym osłem do zapierdalania, a jak po prostu był lepszy miesiąc i analitycy sobie to przeanalizowali, że będzie więcej ludzi, to po prostu współczynnik zarobkowy spadał, czyli ja miałem mniej pieniędzy z takiej samej umowy. Czyli musiałem przy około dziesięciu umowach miałem jedną w plecy. No to o czym my rozmawiamy? Więc moje skrupuły się wyczerpały, no i się zwolniłem. Punkt zamknęli, cała, cała, że tak powiem, wina spadła niestety na mojego ówczesnego szefa. Yy, za co go w sumie mogłem, mógłbym nawet przeprosić, bo nie miałem tego w zamiarze, żeby to tak się potoczyło. Yy, niemniej jednak cała ta sytuacja nadała mi takiego w pewnym sensie rozgłosu. Był tam przypływ yy, sporej ilości subskrybentów jak na tamten czas. W pewnym sensie nawet i zarobku przez wyświetlenia, ponieważ w takich firmach nie mają tam możliwości używania adblocków, <laughs> więc to wiadomo, czym to się skończyło. Tam paręnaście złotych wpadło z samego, całej tej afery. No i tak się po prostu to skończyło. Ja po prostu odszedłem bodajże w piątek o godzinie dziesiątej czy jedenastej przed południem, a potem się okazało, że o godzinie czternastej po południu punkt został już zamknięty oficjalnie, bo mniej więcej o godzinie dwunastej przyjechała śmietanka z Liberty, z Liberty Poland, żeby deautoryzować punkt. Ja oczywiście o godzinie przed dwunastą się ulatniałem, ponieważ i tak miałem już wyjść, także minęliśmy się w drzwiach, tylko rękę podałem, oni oczywiście bardzo mile nastawieni, poznali mnie, <laughs> a ja wyszedłem i się potem okazało, że nie wiem, godzinę później, dwie godziny później punkt został deautoryzowany i został zamknięty. Także tak się moja sytuacja skończyła z cyfrowym Polsatem. Śmiem twierdzić, że ich uprzedziłem. Uprzedziłem ich, ich tylko o jeden dzień mniej więcej, ale mogłem je uprzedzić o dwa trzy miesiące, gdybym po prostu był bardziej stanowczy i gdyby nie było mi szkoda tej roboty, bo było mi tej roboty szkoda i to bardzo. Dlatego też przez dwa trzy miesiące głównie o tym mówiłem, do tego stopnia, że aż szefu się o tym dowiedział i powiedział, że jeżeli mamy mam zamiar odejść, czy też mamy z koleżanką odejść, to żebyśmy dali mu wcześniej cynk, żeby mógł zamknąć firmę, bo on tutaj się sam już nie nadaje do siedzenia. Także sytuacja była taka. Dosyć śmieszna, dosyć poważna jednocześnie, ale w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy nie żałuję niczego, co wtedy zrobiłem, bo pomyślałem o sobie, a powinniśmy wszyscy o sobie myśleć.
No i dobra, piszcie w komentarzach pytania, bo na pewno się Wam napotoczą. Ja nie wszystko powiedziałem, ponieważ musiałbym taki film, film trwać godzinę, dwie, a ja lubię tak sobie pogadać, więc muszę się troszeczkę ograniczyć. Pamiętajcie, moi drodzy, o tych łapkach. Ja nie mam zamiaru nigdy robić sytuacji, w których będzie, jak nie będzie pięćdziesiąt łapek, nie będzie kolejnego filmu, bo uważam, że to jest chamskie zagranie ze strony kogokolwiek, więc po prostu ja tylko po prostu Was poproszę o to. Łapkujcie, łapkujcie te filmy, nieważne czy to jak Wam się nie podobało, nie krępujcie się łapkować w dół, bo to też pozycjonuje łapkę w górę, łapki w dół i komentarze. Piszcie w komentarzach Wasze spostrzeżenia, być może Wy pracowaliście w cyfrowym Polsacie, czy też w Strusie. Piszcie pytania do mnie, bardzo chętnie na nie odpowiem, być może jak będzie jakieś pytania, które będziecie ciekawi, takich więcej szczegółów, być może nakręcę jeszcze jeden, dwa filmiki na ten temat. Wszystko się okaże. A tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Powtórzę się jeszcze raz, pamiętajcie o tych łapkach w górę, w dół i komentarzach, o subskrypcji i o tym magicznym dzwoneczku, który się pojawia przy guziku subskrypcji po zasubskrybowaniu, a osobom, które już subskrybują, jest on po prostu wyszarzony obok też guzika subskrypcji. Także mam nadzieję, że sytuacji troszeczkę rozjaśniłem z tym moim odejściem, bo było kilkanaście pytań wcześniej. Zbierałem się długo na ten film, ale w końcu go nakręciłem. Także mam nadzieję, że Wam się to podobało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zachęcam do interakcji na moim kanale i możecie się spodziewać w przyszłym tygodniu ogłoszenia małego konkursu z y, symbolicznymi w tym momencie nagrodami, może, może nawet nie do końca <laughs> symbolicznymi, ale na koszt Solorza Żaka z cyfrowego Polsatu oraz Plusa. Więc taka nagroda jest o wiele więcej warta niż zakupy z Tesco. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć i czołem, hej!